Siemanko, mamy już kilka stopni na plusie, więc jak widać robią się nam niestety chlapy. To czego chyba nikt nie lubi, ale musimy to jakoś przeżyć na razie. Ach, mam nadzieję, że nie będzie więcej padało, żeby nie robiło się więcej chlap. Odnośnie mojej pracy teraz, o której wam opowiadałem, no to już byłem na tych badaniach, no niestety trwało to dwie i pół godziny. Tego się nie do końca spodziewałem, ale ta praca, co się okazało, to tam jest dużo też środków chemicznych i tego wszystkiego, więc e, musieli nam trochę takie bardziej e, dokładniejsze badania porobić. I raczej, no raczej z, z tych badań, co tam mi mówili, to wszystko jest niby okej. To też nie wiadomo jeszcze, co tam z krwi wyjdzie, wiadomo, że to, to od razu nie powiedzą, bo muszą tam to sprawdzić. Ach, ale chlapy. No ale ostatnio też zacząłem się tak zastanawiać, znaczy jeszcze wam powiem, że oprócz tej pracy jeszcze mam inne oferty pracy, więc mimo wszystko, widzicie, jest ta pandemia i to wszystko, ale praca jednak jest, bo dużo firm się do mnie, do mnie jakby odezwało, mimo że nie wysyłałem nie wiadomo jak wiele tych C V, nie wiem ile wysłałem, z dwadzieścia trzydzieści może do, do dwudziestu trzydziestu firm może, e, tutaj w Gliwicach i, i niedaleko, to się kilka firm odezwało, gdzie już są tacy już konkretnie, że, że wiecie, że już można by praktycznie zacząć pracę. Tutaj mi zostało jeszcze, po tych badaniach zostało mi jeszcze przejście e, B H P, ale to wiadomo, to jest tylko takie a, B H P to nawet nie trzeba mieć szkolenia, to każdy jak pracował gdzieś na produkcji czy gdzieś w magazynie, to te B H P powinien znać tak naprawdę, więc to tylko takie, wiecie, do odhaczenia. E, ale właśnie dzisiaj też zacząłem się zastanawiać, bo nie wiem, czy nie lepiej, kurczę, ale chlapa. Zobacz, no i trzeba po takim chodzić niestety. E, najlepiej zrobić tak, żeby się nie ubrudzić. <laughs> Up, kurde, dobra. Przeszedłem. E, ostatnio właśnie zacząłem się zastanawiać nad wyjazdem za granicę. Za granicę znowu, widzicie, ciągnie mnie za tą granicę coś, nie? Ech, wiadomo, lepsze życie, lepsze pieniądze, ale właśnie tutaj z mojej strony jakby nie rozchodzi się do końca za, o pieniądze, tylko tak zacząłem właśnie myśleć, bo ta praca, do której miałbym teraz iść oraz te inne, które mi oferują, to, to wszystko są produkcje. Produkcje, ponieważ ja mam doświadczenie na produkcji, w niczym innym za bardzo nie mam. A więc no niestety tylko produkcje mi zostają tak naprawdę aktualnie w Polsce. No i też na produkcji całkiem sporo się zarabia przez te dodatki. Dodatki za, za pracę w systemie, dodatki za nocki. To wiadomo, te dodatki na szczęście robią trochę tak tego, że, że ta wypłata w miarę wygląda. Nie to co na przykład pójście do sklepu gdzieś tam małego spożywczego pracować i pracuje się za minimalną i dostaje się mniej niż dwa tysiące, to, to tak to nie chciałbym za tyle pracować, nie uwłaszczając nikomu, no ale eh, wiadomo, ja mam swoje marzenia, cele do zrealizowania i jakbym zarabiał mniej niż dwa tysiące, to, to nigdy bym swoich celów nie zrealizował, a do nich dążę, po to są marzenia, żeby je spełniać, więc też wam tego życzę, żebyście zawsze spełniali swoje marzenia, to jest ważne. Nie poddawajcie się nigdy.
No ale to, tak jak mówię, no niby nie chodzi mi o pieniądze, bo, bo nie chodzi, głównie mi się rozchodzi tutaj o to, że właśnie w pracy tej są zmiany, zmiany, dzięki, przez co tak naprawdę nie miałbym czasu, żeby spędzać go z własną dziewczyną. Ech, a nie wiem, czy do końca o to chodzi w życiu, no raczej nie chodzi o to, żeby się mijać, bo nie, nie możemy żyć tak, człowiek nie powinien tak żyć, że żyje tylko pracą i spaniem, tak, i jedzeniem. Musimy gdzieś mieć czas na to, żeby po prostu żyć i być szczęśliwym, bo o to powinno chodzić. Ech. Gdzie tutaj przejdę? Chyba kółeczko takie zrobię. Jeszcze tutaj nie byłem, więc, więc nie wiem, gdzie idę tak naprawdę. A tam jakieś klapy są, pójdę chodnikiem. Ech. Nie do końca mi się widzi, że jestem teraz w związku, więc chciałbym z, z tą moją drugą osobą, z moją dziewczyną spędzać trochę czasu, a nie się ciągle mijać, bo na przykład jeżeli macie w systemie pracę, czekacie, bo wieje, mam nadzieję, że jest w miarę okej, że wszystko słychać. No moja dziewczyna ma, pracuje na rano głównie. No a ja miałbym w tygodniu na przykład jedynki, to jest okej. Jak mam dwójki, to już się mijamy totalnie, że ja się, ona idzie do pracy, ja jestem w domu. Ona wraca do domu, ja idę do pracy, więc cały tydzień się mijamy, mamy czas tylko dla siebie w weekend. E, no a nocki, no to też tak trochę się słabo, już to trochę lepiej wygląda niż dwójki. No ale też noc, kurczę. Ech, noc jest od spania, a nie też od pracowania, nie? Więc też tak średnio. Nie wiem, czy tam będzie przejście, więc, więc cofnę się tutaj po tym śniegu. Jeszcze trochę go zostało. Cieszmy się, póki jeszcze jest. Zaraz będzie z niego chlapa. O, i trochę chyba lepiej mi widać, ale idę pod słońce. I głównie mi się o to właśnie rozchodzi. Rozchodzi mi o to się, że to jest ten czas, nie? Czas, którego nam będzie brakowało. Czas, którego nie będziemy spędzać razem. Tylko czas, który będziemy się po prostu mijać. Ale wieje, wieje, kurczę. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Idę pod wiatr, więc nie było, nie powinno być aż tak źle. Tak się właśnie staram iść pod wiatr mniej więcej, żeby tutaj w ten mikrofon aż tak nie dmuchało. Mam nadzieję, że jest ok. Ciągle się powtarzam. Co to jakieś przedszkole chyba jest. A dobra, nieważne. No ale to jest, widzicie, ten czas. Ten czas to jest dla mnie teraz bardzo ważny, bo to jest coś, czego niestety nie odzyskamy. Pieniądze pieniędzmi, ale czas, no to widzicie, czas mija i szkoda go marnować trochę na mijanie się. No ale też, też trzeba pamiętać, że zawsze są pieniądze. Zawsze za granicą więcej się zarobi. Wiecie, marzenia o wyjeździe do Japonii, Korei i te sprawy. Na to też trzeba mieć pieniądze. Moja dziewczyna też od wielu lat marzy o wyjeździe do Japonii, więc fajnie by było, jakby też ona mogła wyjechać do Japonii. Razem byśmy pojechali. Też byłoby fajnie, prawda? Wy też pewnie czekacie na to, żeby coś się z Japonii pojawiło.
No ale wyjazd za granicę też nie jest czymś, co się decyduje z dnia na dzień, tak? Każdego wyjazdu za granicę są pozytywy tak samo jak i wady. Tak jak tutaj wada jest na przykład, że znowu z dala od rodziny. Moja dziewczyna też z dala od rodziny. Teraz na razie ma jeszcze blisko, więc jest dobrze, no ale wyjazd za granicę, no to będzie miała niestety już daleko. Też e, chciała się moja dziewczyna dokształcać, więc, więc e, nie wiem, czy to będzie przejście. Pójdę sobie tutaj, bo to też ktoś sobie chodzi, to nie będę komuś przeszkadzał. I tutaj się nagrywał. I też tutaj właśnie by to trochę mojej dziewczynie pokrzyżowało plany. Więc nie, no to jest, <laughs> jesteśmy teraz jakby w pakiecie, więc decyzja jest nasza wspólna, a ja sam raczej też już nigdzie nie pojadę, więc musimy tak naprawdę po prostu jakby przemyśleć plusy i minusy, wady i zalety i przemyśleć to. Zobaczymy jeszcze, jak to dokładnie będzie z tymi moimi pracami. Muszę dokładnie się dowiedzieć o zarobkach, ogarnąć te mieszkanie jakieś tańsze w Gliwicach, żeby, jeżeli to tutaj to życie miałoby sens jakoś i byśmy dali to radę jakoś ułożyć tak, żeby i z pieniędzmi było ok, ale i z czasem dla siebie też było dobrze, to możemy tu zostać. Jeżeli nie, no to trzeba coś myśleć o wyjeździe za granicę, bo, bo też nie chcę takiego życia, gdzie yy, nie dość, że tych pieniędzy nie będzie jakoś wiele, to też i nie będzie tego czasu dla siebie. To też jest ważne. Ech. Będzie tu minę kawałek. O, ten pani, żeby nie nagrywać za bardzo. O, ale chlapa. Boże, wszędzie te chlapy teraz są. O, teraz to chyba wszędzie w Polsce. O kurde, ale... I weź to człowieku, chodź potem. Ja sobie wybrałem miejsca na spacery po chlapach. U, no, wszedłem. I zobaczcie, wróciłem tam, gdzie był pierwszy filmik. <laughs> Z tego miejsca tutaj już przechodziłem tędy. O, dobra, jestem bezpieczny już na chodniku. I co mówiłem? A, że żeby ten czas mieć dla siebie, prawda? Więc jeżeli dałoby się to wszystko tutaj pogodzić, to zostaniemy, a tak to nie wiem, będzie trzeba myśleć coś o wyjeździe za granicę. Zresztą myśleć nikt nam nie zabroni. Zawsze warto jest pomyśleć nad różnymi wariantami, a nie tylko brać pierwsze lepsze, tak? Więc pomyśleć zawsze można, a co zrobimy, to jeszcze zobaczymy. Śledźcie tutaj wszystkie informacje, wszystkie filmiki, a się dowiecie, jaka będzie podjęta decyzja. Zobaczymy. No, po prostu chcę, żeby było po prostu nam dobrze z każdej strony. Będzie trzeba po prostu pomyśleć nad tym, bo to jest poważna sprawa, więc mam nadzieję, że będzie ok. No, zrobimy tak, żeby było ok, więc o to nie ma co się martwić. Chciałem jeszcze coś powiedzieć, ale mijałem tu ludzi w ogóle i, i też już sam nie jestem pewien, co chciałem jeszcze powiedzieć. Wyjdziemy tutaj szybciej.
Naokoło, niech pan przejdzie, no.
O.
I tędy, tędy.
<laughs> I wszędzie te chlapy oczywiście. Uff. Dobra, jak coś, to dopiszę w komentarzu albo w opisie, więc jak coś to zerknijcie, o znowu wieje. Uhuhu. Dobra, trzymajcie się. A, jeszcze wam dopowiem, że na wszelki wypadek już, bo wiadomo, lepiej co masz zrobić dzisiaj, znaczy co masz zrobić jutro, zrób dzisiaj, czyli już tam parę jakby co maili wysłałem do zagranicznych firm. Wiecie, zawsze warto się rozpoznać w tym, co się dzieje na zagranicznym rynku, jak to wygląda z pracą. Wiadomo, też mówiłem nawet niektórym e, widzom, odpisywałem na komentarze, że teraz nie jest dobry moment na wyjazd, ale głównie to mówiłem o Anglii, bo wiadomo, jak coś się teraz dzieje w Anglii. Ale z tego co widzę, to e, firmy nadal poszukują ludzi, e, na bieżąco ciągle e, wysyłają swoje te ogłoszenia. Kiedy miniemy. Ciągle wysyłają ogłoszenia i szukają ludzi, dają niby gwarancję. Nie wiem, jak bardzo jest to gwarancja pewna, <laughs> że te godziny pracy będą, że praca będzie. E, więc no cóż, zobaczymy. Ja tu jakieś ogłoszenia, na ogłoszenia podpowiadam, trochę maili wys-, powysyłam i zobaczymy. Bo warto się jednak rozejrzeć, jeżeli jestem zainteresowany i myślę o tym, żeby wyjechać, to warto się wcześniej rozpoznać. No i będzie się powoli myślało, co się zrobi tak naprawdę. Dobra, trzymajcie się i na razie, do zobaczenia. Pa! Bądźcie zdrowi.
ありがとう、君がいてくれて本当よかったよ。